Przeprost kolana.
Co?
Przeprost kolana.
Ciepło?
Jo. Przeprost miał.
O ja pierdzielę.
Oj, chuj se pograł. Nie wzywają pogotowia, to niech go zaniosą, bo zanim przyjadą, kurwa, to... Chociaż nie, szybciej go przyjmą. Bo tak będą mu kazali czekać, chociaż Agnieszka jest, to widziałem, przyjechała, więc... No musiało chyba.
No to chociaż jeszcze trochę zmroził, kurde, żeby aż tak nie bolało w tym momencie. Nie? Prosto do szpitala.
Ja to my wezmę karetkę, bo tak będą kazali siedzieć na korytarzu, kurwa. Ta karetka przyjmą, to go od razu wezmę. Ja wiem, jak tu młody grał turniej szkolny, wyjebał się na piłce, na plecy, na kręgosłup, nie? To nie mógł wstać. Kurwa.